Witam Państwa w czwartek 28 maja. Wczoraj na rynkach finansowych, przede wszystkim na indeksach, zaobserwowaliśmy po raz kolejny dość sporą zmienność. Komisja Europejska poinformowała o tym, że szykuje pakiet pomocowy dla krajów Unii Europejskiej w wysokości 750 miliardów euro, więc ten pakiet jest naprawdę bardzo duży. Oczywiście najbardziej z tego pakietu mają skorzystać kraje południa Europy. No i wiemy o tym, że kraje północy z kolei mają zupełnie odmienne zdanie dotyczące tego, w jakiej wysokości kraje południa powinny dostać to dofinansowanie. Oczywiście największym takim przeciwnikiem jest Holandia, Dania, Austria, również też Szwecja, więc prawdopodobnie ten plan tak szybko nie zostanie zaakceptowany. Z drugiej strony ja osobiście zgadzam się z tymi krajami, ponieważ wiemy o tym, że Włochy, Grecja, Hiszpania, te kraje, gdyby nie pomoc Europejskiego Banku Centralnego, prawdopodobnie nawet kilka lat temu już by zbankrutowały, natomiast te kraje cały czas są sztucznie utrzymywane przy życiu dzięki temu, że nie tylko Komisja Europejska, ale też Europejski Bank Centralny przede wszystkim finansuje dług tych krajów i to też się przekłada na to, że rentowności są obecnie chociażby obligacji włoskich w okolicy 1,5%. Gdyby nie pomoc, to prawdopodobnie rentowności byłyby co najmniej w okolicy 6, może nawet 8% i prawdopodobnie większość czy instytucji, czy krajów nie byłaby skłonna do skupu tych obligacji, bo to oczywiście wiązałoby się z dość sporym ryzykiem bankructwa tych krajów. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, o godzinie 14:30 poznamy wstępny PKB ze Stanów Zjednoczonych, poznamy również kolejne wnioski dla bezrobotnych. Tym razem rynek się spodziewa wniosków w okolicy 2 milionów, więc zobaczymy, jak te dane wyjdą. Natomiast od kilku tygodni podczas publikacji tych danych nie obserwujemy większej zmienności. Natomiast jeżeli chodzi o indeks dolara, oczywiście wczoraj mieliśmy do czynienia z dość sporą zmiennością. W pierwszym ruchu fałszywie naruszyliśmy poziom 98,90, później pojawił się silniejszy wystrzał w górę, później mieliśmy do czynienia z podobną korektą spadkową już na zakończenie sesji europejskiej, więc jak na razie rynki są skupione jak najbardziej na krótkim terminie i informacje z Unii Europejskiej wydaje mi się, że mogą znacząco wpływać na zmienność na indeksie dolara. Jeżeli chodzi o indeks dolara, ja cały czas bym pozostawał neutralny, na pewno bym zwracał uwagę na wszelkiego rodzaju ostatnie minima, które się utworzyły w ostatnich godzinach. Jeżeli chodzi o sytuację na eurodolarze, analogicznie wczoraj Pojawił się silniejszy wystrzał w górę, natomiast później bardzo szybko doszło do realizacji zysków. W tym pierwszym ruchu fałszywym, spadkowym poniżej dziennych minimów. Tutaj zabrakło kilku pipsów do przetestowania poziomu, o którym wspominałem, poziom 1,0929. Jak na razie rynki na otwarciu sesji europejskiej walczyły ze szczytami z sesji azjatyckiej. Jak na razie jest problem z przebiciem szczytu w okolicy 1,1030. Tak typowo intradayowo pierwszym takim potencjalnym wsparciem moim zdaniem może być poziom w okolicy 1,0992, natomiast tak jak wspomniałem, tak jak na indeksie dolara, również na eurodolarze moje podejście jak na razie jest cały czas bardzo neutralne. Z kolei na funcie brytyjskim wczoraj mieliśmy silniejszy ruch spadkowy, to jest oczywiście podyktowano wczorajszym newsem związanym z sytuacją z Brexitem. Rynki zareagowały negatywnie. W pierwszej reakcji na otwarciu sesji pojawiło się fałszywe wybicie szczytów z sesji azjatyckiej. <coughs> Przepraszam. Po fałszywym wybiciu rynki cofnęły się, po raz kolejny przetestowały poziom w okolicy 1,2336 i z tego poziomu mieliśmy dość sporą korektę na ponad 110 pipsów. No i rynki znalazły się w strefie w obrębie wcześniejszej konsolidacji, większej i mniejszej, w okolicy 1,2220, 1,22. Jak na razie intradayowo, gdyby funt brytyjski miał się umocnić, ja w dniu dzisiejszym zwrócił uwagę na strefę pomiędzy poziomami 1,2320 a 1,2306, więc ja osobiście na tą strefę bym zwracał uwagę. Jeżeli chodzi o usdcad, ze względu na wczorajszą wzmożoną zmienność na indeksie dolara, jak i też na indeksach amerykańskich, usdcad poruszał się w konsolidacji, więc tak jak wczoraj zwracałem uwagę na wyższy interwał, warto poczekać na ustabilizowanie ceny. Gdyby doszło do dzisiaj silniejszego ruchu wzrostowego, być może takim najbliższym targetem z interwału D1 może być poziom w okolicy 1,3850, a jak na razie bym zwracał uwagę na ostatnie dołki, które się tworzyły dzisiaj i wczoraj, ponieważ jeżeli te dołki będą bronione, to być może dojść do krótkoterminowego ruchu wzrostowego. Na S&P 500, jak i też na pozostałych indeksach amerykańskich, na Dow Jonesie, na Nasdaqu, wczoraj mieliśmy do czynienia z bardzo silnym ruchem spadkowym. Moim zdaniem tutaj prawdopodobnie doszło do realizacji zysków, do krótkoterminowego zrealizowania zysków przez jakąś większą instytucję, może przez kilka instytucji. No i wczoraj rynki zatrzymały się na przykład na S&P 500 na lokalnym wsparciu w okolicy 2972. Tutaj również w ostatnich dniach tworzyła się konsolidacja, dokładnie 25 maja. No i z okolicy tego poziomu rynki bardzo precyzyjnie odbiły ten poziom. No i zazwyczaj, jeżeli rynki trafiają na tak zwany taki liquidity pool, gdzie na pewnych poziomach może dojść do większej realizacji transakcji, Nie zawsze wiemy, czy to będzie więcej domykania, załóżmy długich pozycji, czy zwiększanie kolejnych pozycji na buy. Natomiast jeżeli rynek trafi na taką dodatkową płynność, to bardzo często to może prowadzić do bardzo silnego ruchu parabolicznego. No i wczoraj praktycznie do zamknięcia sesji nowojorskiej właśnie mieliśmy do czynienia z takim zachowaniem ceny. Jak na razie pierwszym takim lokalnym wsparciem może być wcześniejszy lokalny szczyt w okolicy poziomu 33 037 punktów. W dniu dzisiejszym na pewno bym zwracał uwagę na szczyty, które utworzyły się podczas sesji azjatyckiej. Ewentualnie jeżeli dojdzie do fałszywego naruszenia poziomu w okolicy 3056, to być może wtedy dojdzie do większego ruchu korekcyjnego. Na niemieckim DAX-ie wczoraj po tej dość pozytywnej informacji po stronie Komisji Europejskiej doszło do realizacji zysków, więc tutaj w pierwszej kolejności oczywiście powinniśmy pamiętać o tym, że w momencie, gdy nawet pojawia się pozytywny news, a wcześniej mamy do czynienia z silnym ruchem wzrostowym, to właśnie w takich warunkach może dojść do realizacji zysków, czyli rynki grają jak na razie widać ewidentnie pod ten pakiet stymulacyjny, natomiast jeżeli ten pakiet zostanie ogłoszony, to istnieje takie ryzyko, że właśnie nie pojawią się wzrosty, ale może dojść do korekty i wtedy przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę, jaka jest pierwsza reakcja rynku, ponieważ często jest tak, że pierwsza reakcja może być wzrostowa, natomiast później może dojść do realizacji zysku. Więc jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, ja bym był ostrożny, ponieważ każda negatywna informacja dotycząca tego, że kraje Unii Europejskiej mogą blokować ten pakiet stymulacyjny, moim zdaniem może być negatywna i to oczywiście wiąże się z tym, że przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę na szybki dostęp do informacji. Ja osobiście oczywiście korzystam z Twittera. Jeżeli chodzi o złoto, na złocie wczoraj doszło do przetestowania okrągłego poziomu psychologicznego w okolicy 1700 dolarów. Wczoraj na złocie tworzyły się ciekawe konsolidacje, z których na początku dnia dochodziło do obrony po wybiciu, natomiast później w momencie, gdy pierwszy opór w okolicy 1704 został agresywnie wybity, rynki cofnęły się w obrębie wcześniejszej konsolidacji z sesji azjatyckiej, ten poziom został obroniony. Jak na razie mamy kontynuację ruchu wzrostowego, jak na razie jesteśmy na potencjalnym oporze, natomiast ja przede wszystkim bym się skupiał na konsolidacjach, które się tworzyły w ostatnich kilkunastu godzinach. Dzisiaj na przykład, jeżeli poziom w okolicy 1715 będzie broniony, to wydaje mi się, że jest szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Na ropie jak na razie mamy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym, więc z interwału H4 wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na ostatnie lokalne minima z okolicy poziomu 29,84. Jeżeli ten poziom zostanie na stałe wybity i obroniony, to być może na ropie kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 25,56. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia do jutra.